Ona dotarła na szczyt świata i zmarła niedługo później. Shriya Shah-Klorfine spełniła marzenie swojego życia, ale to marzenie miało wysoką cenę. Był maj 2012 roku. Zimny dzień. Wiatr wiał lodowato, kiedy ta kanadyjska kobieta urodzona w Nepalu stanęła na wierzchołku Everestu. Dla wielu był to wyczyn epicki. Dla niej spełnienie obietnicy złożonej jeszcze w dzieciństwie. Miała 9 lat, kiedy podczas lotu helikopterem z ojcem po raz pierwszy zobaczyła tę białą, lodową ścianę. Dach planety. I wtedy złożyła przysięgę: pewnego dnia będę tam na górze. Minęły dekady, życie się zmieniało, ale ta obietnica nigdy w niej nie umarła. Nawet bez doświadczenia, bez historii, jako alpinistka Shriya zdecydowała, że jest gotowa. I nic ani nikt nie mógł jej od tego odwieść. To, co wydarzyło się później, ujawniło jednak najciemniejszą stronę współczesnego himalaizmu. Jak to możliwe, że ktoś bez przygotowania technicznego dostaje pozwolenie na wspinaczkę na Everest? Do bunci, jakiego stopnia firmy sprzedające to marzenie są odpowiedzialne za to, co dzieje się tam na górze? I co czuje człowiek, kiedy uświadamia sobie, że być może nie wróci już żywy do domu? 70 lat po pierwszym zdobyciu Everestu góra nadal jest czystym ryzykiem. Ale dziś niebezpieczeństwo ma nowe oblicze, kolejkę oczekujących. Wspinaczka na Everest stała się luksusowym doświadczeniem. Za około 100 tysięcy dolarów, wliczając przewodników, sprzęt i bilety, każdy może dołączyć do wyprawy i spróbować zdobyć szczyt. To, co kiedyś było synonimem chwały, teraz stało się częścią przepełnionej branży i śmiertelnie niebezpiecznej. Ponad 300 osób straciło już życie na tej górze. Ponad 200 ciał wciąż tam pozostaje. Zamrożonych, uwięzionych w wiecznym lodzie. A mimo to poszukiwacze przygód nadal przybywają. Shriya była jedną z nich. Urodzona w Katmandu, dorastała, mając Everest w tle swojego życia. W młodości mieszkała w Indiach. Później osiedliła się w Kanadzie. Wyszła za mąż za Bruce'a Klorfina. Zbudowała życie wielowątkowe, była przedsiębiorczynią związaną z modą, a nawet kandydatką w wyborach w 2011 roku. Bruce zwykł powtarzać, kiedy Shriya coś sobie postanowiła, nic na świecie nie mogło zmienić jej zdania. I to właśnie pewnego zwykłego popołudnia spojrzała mu w oczy i powiedziała poważnie: chcę wspiąć się na Everest. On się zaśmiał. Myślał, że to tylko kolejny śmiały pomysł jego żony, ale szybko zrozumiał. To nie był żart. Shriya nigdy wcześniej nie trenowała. Nigdy nie należała do klubów alpinistycznych. Nie znała zagrożeń związanych z wysokością. Nie wiedziała, jak ciężki jest tlen w butlach, ani jak naprawdę boli ekstremalna wspinaczka. A jednak była zdeterminowana.
Bruce próbował ją odwieść. Mówił o lodowatym zimnie, o wyczerpaniu, o śmierci. Na nic się to zdało. Dziewczynka, która kiedyś przysięgła, że stanie na Evereście, teraz była kobietą w pośpiechu i nie godziła się na to, by umrzeć, nie spełniając tamtej obietnicy. Nawet jeśli miało to oznaczać umrzeć, próbując. Wyznaczyła sobie termin, 1 rok, mniej niż 12 miesięcy, by być gotową, i zaczęła tak, jak mogła. Wiejska trasa w Ontario, wchodzenie i schodzenie po schodach z 20-kilogramowym plecakiem. Sama, na siłę. Nic z tego nie dało się porównać z tym, co czekało ją w Himalajach. Shriya nigdy nie wspinała się na prawdziwą górę. Nie umiała używać raków, nie miała praktyki z linami, ani z lodem, a tym bardziej z własnym strachem. Jej sprzęt był prowizoryczny, część pożyczona, część tylko dla wyglądu. Bardziej przypominał scenografię niż narzędzia do wspinaczki. Nie miała jeszcze wyposażenia alpinistki, ale miała coś, co wielu profesjonalistów gubi po drodze, zaciekłe przekonanie, prawie samobójcze. Tyle, że odwaga nie finansuje wyprawy, a Shriya nie miała pieniędzy, więc zrobiła to, co umiała najlepiej. Improwizowała. Organizowała wydarzenia charytatywne, urządzała loterię, chodziła od drzwi do drzwi, stworzyła odważną kampanię wizualną, wypożyczała ubrania i sprzęt, pozowała do zdjęć, jakby już była na Evereście. Potem edytowała obrazy, dodawała ośnieżone szczyty w tle, sprawiała, że wyglądała jak doświadczona alpinistka, sponsorowana przez wielkie marki. Rozwieszała plakaty w Toronto, na wydarzeniach, a nawet w samym obozie bazowym pod Everestem. Dla tych, którzy patrzyli z zewnątrz, była profesjonalistką, ale za tym perfekcyjnym wizerunkiem kryła się dużo trudniejsza prawda. Shriya nigdy nie wspięła się na prawdziwą górę. Nigdy nie poczuła zimna, które tnie twarz, ani strachu, który zamraża ciało, a jednak szła dalej. W jej wnętrzu nie było miejsca na wątpliwości. Bruce, jej mąż, dobrze znał tę siłę. Mówił, Shriya nigdy się nie poddaje, ona rzuca się naprzód, nawet wtedy, gdy cały świat krzyczy, żeby przestała. A Shriya chciała czegoś więcej niż tylko dotrzeć na szczyt. Chciała przejść do historii, zostać pierwszą południowoazjatycką Kanadyjką na Evereście i dopiero czwartą Kanadyjką, która stanie na jego wierzchołku. Z tą ambicją skontaktowała się z Ultimate Adventure Trekking, firmą organizującą wyprawy z siedzibą w Nepalu. Zafascynowani jej pasją, przyjęli ją. Obiecali szkolenie, prowadzenie, przygotowanie, ale żadne szkolenie nie mogło jej przygotować na to, co miało nadejść. Przed wspinaczką zatrzymała się w Katmandu. Spotkała się ze znajomymi, odwiedziła rodzinę. To było pożegnanie w przebraniu, ostatni przystanek przed burzą. Szlak do obozu bazowego był brutalny.
Około 200 kilometrów. Ponad 2 tygodnie marszu. Zawsze w górę, zawsze w zimnie. Ta droga służyła aklimatyzacji. Ciało musiało nauczyć się oddychać przy mniejszej ilości tlenu, znacznie mniejszej. Na tych wysokościach powietrze ma tylko 1/3 tlenu, który istnieje na poziomie morza, a im wyżej się idzie, tym mniej organizm rozumie, co się dzieje. Shriya to czuła. Zaczynała rozumieć, co nazywają strefą śmierci. Od 8000 metrów wzwyż powietrze nie podtrzymuje życia zbyt długo. Każdy krok jest bitwą, każdy oddech niewystarczający. A mimo to ona szła dalej. Podczas treningów Shriya nosiła kamerę na kasku. Nagrania nie kłamały. Była najwolniejsza w grupie. Miała trudności, by dotrzymać kroku. Zostawała w tyle, dyszała, drżała, ale się nie poddawała. Podczas gdy inni źle się czuli, wymiotowali, mieli zawroty głowy, prosili o przerwę, Shriya szła dalej. Nie miała techniki, nie miała rytmu, ale miała coś, czego nikt nie mógł jej nauczyć. Upartą wytrzymałość. Ogień, który płonął w środku. Misję, z której nie rezygnowała. Nie wiedziała wszystkiego, ale była gotowa się uczyć. Każdego kroku, każdego szczegółu. Od zakładania raków na buty, po przechodzenie po mostach lodowych zawieszonych nad przepaścią. Nic nie było dla niej naturalne, ale robiła wszystko z absolutnym skupieniem. Obóz bazowy był okrutny, cięte zimno, nieprzewidywalne wiatry, cisza, która zdawała się drwić z niedoświadczonych, ale Shriya się dostosowywała, nie narzekała, nie wahała się, nie cofała się. Nawet gdy cały świat mówił, że nie powinna tam być, ona trwała, bo dla niej marzenie było tuż przed oczami, a rezygnacja nigdy nie była opcją. Nie wiedziała, co przyniesie przyszłość, ale była pewna jednego – jej droga nie będzie taka jak innych. Wraz z nadejściem wiosny czas uciekał. Tak zwane okno szczytowe zamykało się, a w tamtym roku, 2012, warunki były jeszcze gorsze. Burze, lawiny, niestabilny lód. A każdego dnia do obozu bazowego docierało coraz więcej alpinistów. Wszyscy czekali na to samo, przerwę w niebie. I Shriya nie była jedyną nowicjuszką tam. Było ich wielu, początkujący obok weteranów zahartowanych lodem. Wśród weteranów wyróżniało się jedno nazwisko – Russell Brice, 40 lat doświadczenia na Everestie. Jeden z najbardziej szanowanych przewodników na świecie. Nazywano go Guru Góry, a jego najsłynniejsze zdanie szokowało wielu. Everest nie wymaga wielkich umiejętności technicznych. Potrzebujesz tylko być w formie i stawiać krok za Krokiem, nawet gdy wszystko w tobie błaga, by przestać. A Shriya miała tę obsesyjną determinację. Firma Russella była tam z 24 klientami. Każdy zapłacił około 50 tysięcy dolarów. Ale 2012 rok nie był zwykły. Warunki były surowe. Sezon skrócony, okno szczytowe, ściśnięte w kilka dni. Rezultat? Setki osób uwięzionych w obozie bazowym. Wszyscy czekali jednocześnie. Cichy chaos i niezwykle niebezpieczny. Russell przeanalizował sytuację i podjął rzadką decyzję. Odwołał cały sezon swojej ekipy 2 tygodnie przed planem, bez zwrotów pieniędzy, bez negocjacji. Życie jest więcej warte, powiedział. Ale nie wszyscy poszli jego śladem. Inne firmy kontynuowały, w tym także ta, z którą była Shriya. I to właśnie wtedy wszystko zaczęło się naprawdę psuć. Starszy przewodnik, ten, który obiecał jej towarzyszyć, wycofał się. Wezwał Shriyę na rozmowę i powiedział wprost: jeśli spróbujesz, umrzesz i pociągniesz nas za sobą. To było jak cios. Ale ona się nie cofnęła. Podzieliła się rozmową z kuzynką, ale przed Bruce'em wszystko ukryła. Jej mąż w Ontario nadal trzymał za nią kciuki, nie mając pojęcia, co się dzieje. Nawet ze strachem, nawet po ostrzeżeniu przewodnika, Shriya powiedziała nie. Nie rezygnacji, nie odwrotowi, nie strachowi. I wtedy nadszedł ostatni wieczór. 18 maja, godzina 7:30 wieczorem. Obóz czwarty. Wysokość 8000 metrów. Rozpoczęła ostatnie podejście. Na papierze brakowało 800 metrów. W praktyce to było piekło. Wszystko działo się w tej strasznej strefie śmierci. Powyżej 8000 metrów ludzkie ciało zaczyna powoli umierać. Nawet w bezruchu, nawet oddychając. To wyścig z czasem, z wyczerpaniem, z załamaniem własnych organów. Doświadczeni wspinacze potrzebują od 10 do 12 godzin na ten etap, a każda minuta się liczy. Shriya wyruszyła, bez starszego przewodnika, w towarzystwie tylko dwóch mniej doświadczonych szerpów. To był wybór ryzykowny, prawie samobójczy, ale jedyny możliwy. Bo dla Shrii nie było planu B. Dotarła tak daleko i nie zamierzała się cofać, nawet jeśli śmierć była tak blisko. Strefa śmierci to nie tylko nazwa, to ostrzeżenie. Tam wysoko ciało zaczyna umierać, nawet w bezruchu, nawet oddychając. Wspinaczka staje się rytuałem cierpliwości i bólu. Dwa kroki, pauza, oddech, kolejne dwa kroki i powtórka. 3 metry mogą zająć 3 minuty albo więcej. Góra zdaje się szydzić z siły tych, którzy próbują ją pokonać. A tamtego dnia Shriya była wśród najwolniejszych. Nagrania uchwycone podczas podejścia pokazywały chaos.
Szeregi wspinaczy uwięzionych, jeden za drugim, korek na Evereście. Russell Brice, doświadczony przewodnik, zobaczył zdjęcia i był przerażony. Wszyscy postradali zmysły? Zapytał. Dla niego to była tykająca bomba. Kolejka bez miejsca na błąd. Jeden upadek, jeden spadający kamień, jedna zerwana lina i dziesiątki mogłyby zginąć. Tymczasem Shriya i jej dwóch szerpów szli coraz wyżej, w ciemności, ciszy. O godzinie 11:30 rano, 19 maja, byli już w ruchu od 16 godzin. Shriya była wyczerpana. Często zatrzymywała się, by odpocząć, ale tam każdy postój zatrzymywał całą kolejkę. Za nią dziesiątki wspinaczy, uwięzieni, czekający. Kiedy dotarli do Hillary Step, napięcie wzrosło. To była ostatnia przeszkoda przed szczytem. Prawie pionowa ściana lodu i skały. 15 metrów. Ale przy kolejce wydawała się nie do pokonania. 2 godziny czekania. Na mrozie. Na tej wysokości. Na granicy wytrzymałości. A Shriya była już prawie bez tlenu. Przewodnicy wiedzieli, co to znaczy. Jeśli minie godzina 2:30 po południu, zejście odbędzie się w ciemnościach. A to było niemal wyrokiem. Próbowali ją przekonać, by zawróciła. Prosili, by wróciła, ale Shriya pozostała nieugięta. Zapłaciłam za to. Idę na szczyt. Powiedziała, że mogą zejść, ale ona pójdzie sama. Decyzja należała do niej, ale ryzyko do wszystkich. Właściciel wyprawy obserwował wszystko z daleka. Wiedział, że zaraz zabraknie jej powietrza. I wysłał dodatkową butlę z tlenem. Russell Brice wpadł w furię. Dla niego lider wyprawy powinien był zatrzymać Shriję. Powinien był zmusić ją do odwrotu. Uratowanie życia jest warte więcej niż zadowolenie klienta. Ale było już za późno. Na krótko przed godziną 2:30 po południu wydarzyło się coś niezwykłego. Shriya stanęła na szczycie. Udało jej się, wbrew wszystkim przewidywaniom, wbrew wszystkim radom. Dziecięce marzenie stało się rzeczywistością. Wiadomość dotarła do obozu bazowego i szybko obiegła świat. Przyjaciele, rodzina, Bruce. Wszyscy świętowali. Nawet Russell Brice, choć krytyczny, przyznał, nie da się nie podziwiać tej determinacji. Ale wiedział też, ona przekroczyła punkt bez powrotu. Na szczycie świata Shriya została około 30 minut, podziwiając, czując, smakując zwycięstwo. Ale Everest nie lubi tych, którzy zwlekają. Jest termin, surowy, bezlitosny.
A Shriya przekroczyła go. Zejście rozpoczęło się około godziny 3 po południu. Było już za późno. Światło dnia gasło, a wraz z nim szansa na bezpieczny powrót. Pogoda nagle się pogorszyła. Niebo pociemniało, wiatr uderzył gwałtownie. Temperatura spadła do 40 stopni poniżej zera. Góra zmieniła oblicze. Po 20 godzinach nieprzerwanego wysiłku Shriya była na granicy wytrzymałości. Szerpowie próbowali jej pomóc. Mówili z czułością: idź, siostro, jeszcze jeden krok. Podtrzymywali jej ciało. Starali się utrzymać ją w pionie. Ale Everest już domagał się ceny, a czas kończył się. 7 godzin po opuszczeniu szczytu Shriya była już 27 godzin w strefie śmierci. Jej ciało nie reagowało. Nogi po prostu odmówiły posłuszeństwa. Tlen się skończył. Ostatnia butla wysłana awaryjnie powinna wystarczyć na 4 godziny, ale jej organizm zużywał go szybciej. Znacznie szybciej. Jeszcze przed godziną 10 wieczorem Shriya była bez powietrza, bez sił, bez głosu, bez ruchu. Około tej godziny zatrzymała się całkowicie. Już nie reagowała. Szerpowie nie mogli jej nieść. Tam, na wysokości 8400 metrów, podjęli najtrudniejszą decyzję. Przywiązali ją do liny i zostawili na balkonie. Shriya stała się częścią góry, kolejnym ciałem wśród wielu, które nigdy nie zostaną odzyskane. Jakiś czas później szerpa z innej ekipy przechodził obok. Zobaczył ciało, zatrzymał się, spróbował pomóc, zawołał ją, dotknął jej twarzy, błagał, by się poruszyła i usłyszał tylko słabe dźwięki, niezrozumiałe. Ona wciąż żyła, ale tylko z zewnątrz. Próbował ją reanimować, bez skutku. Kiedy zorientował się, że Shriya już nie oddycha, wziął flagę Kanady. Przykrył jej ciało i zrobił ostatnie zdjęcie. Potem poszedł dalej. Inni wspinacze wciąż potrzebowali pomocy. Shriya była jedną z 10 ofiar tamtego sezonu, jednego z najbardziej śmiertelnych lat w historii Everestu. Warunki w roku 2012 były brutalne, ale to, co zabiło Shriyę, to nie była tylko pogoda. To była nadmierna liczba ludzi, niedbalstwo i złudzenie, że pieniądze i silna wola wystarczą, by pokonać najwyższą górę świata. Ale Everest nie wybacza błędów, a problem trwa. W roku 2023 było 17 zgonów. Więcej niż w roku 2012, więcej nawet niż w latach lawin. Śmierci spowodowane brakiem doświadczenia, pośpiechem, chciwością i kolejkami. Dziś każdy, kto ma pieniądze, może spróbować wejść na Everest. Nawet bez przygotowania, nawet bez świadomości, co robi. Okno pogodowe na zdobycie szczytu trwa najwyżej 10 dni w roku, a czasem Tylko 5. Wszyscy chcą wejść w tym samym momencie i to tworzy śmiertelne korki. Podczas wejścia i zejścia. Lokalne firmy, głodne zysku, przyjmują klientów bez kwalifikacji. Niektóre oferują tanie pakiety, ale pobierają wysoką cenę w ludzkich życiach. Sue Skelly z Adventure Consultants mówi: odrzucamy nowicjuszy bez doświadczenia, radząc im, by zdobyli praktykę, zanim spróbują. Ale wielu wybiera tańszych operatorów, którzy niczego nie sprawdzają. Na końcu góra decyduje. Wielu nawet nie dociera do dnia ataku szczytowego. Becky Ripple, przewodniczka z Peak Freaks, również widziała to z bliska. W roku 2012 jej ekipa straciła kontakt z częścią wspinaczy i poczuła, że coś jest nie tak. Po śmierci Shrii i chaosie tamtego sezonu Becky podjęła ostateczną decyzję. Becky zdecydowała się na radykalny krok. Zakończy działalność swojej firmy na Everestie. Nadmierna liczba ludzi, niedoświadczeni operatorzy, brak kontroli, góra stała się zbyt niebezpieczna. Everest, który kiedyś był symbolem zdobycia, dziś jest także obrazem branży bez hamulców i próżności, która zabija. Russell Bryce uważa, że prawdziwa zmiana może przyjść tylko od samych wspinaczy. Dla niego sponsorzy, obserwatorzy i opinia publiczna muszą przestać oklaskiwać nieprzygotowanych. To kwestia odpowiedzialności, to kwestia rozsądku, to nie jest tylko góra, to wyrok, a od niego nie ma odwołania. Dr Shauna Burke wie, o czym mówi, fizjolog wysiłku, a także kobieta, która sama stała na szczycie Everestu, ale w przeciwieństwie do wielu nie mówi tylko o wierzchołku, mówi o procesie, o trudnych wyborach, o przygotowaniu psychicznym, o ekstremalnym wysiłku, który zaczyna się na długo przed wejściem. Dla Shauny Everest nie jest celem, jest próbą ciała, umysłu i duszy. Ona dostrzega, że nawet najbardziej doświadczeni są przyciągani przez przygodę, lokalną kulturę, więzi tworzone między towarzyszami liny. Ale jest coś, co odróżnia przygotowanych od tych, którzy tylko marzą. Bez solidnej bazy fizycznej i psychicznej Everest przestaje być osiągnięciem, staje się pułapką. Tragedia z roku 2012 pokazała to bez litości. 10 ofiar. Sezon naznaczony kolejkami, dezorganizacją, złymi decyzjami. Wspinaczka na Everest stała się synonimem czekania. Korki na wysokości 8000 metrów, śmiertelne opóźnienia. I pojawia się nieuniknione pytanie, Czy powinien istnieć limit? Czy początkujący powinni mieć zakaz wejścia? Odpowiedź zderza się z czymś większym, z pieniędzmi. W Nepalu roczny dochód średni ledwo przekracza $700. Tymczasem Everest generuje ponad 100 milionów rocznie. Każda opłacona licencja, każda sprzedana wyprawa, każde kupione marzenie. Czy alpinista wróci, czy umrze? Zapłata już została dokonana. Zmniejszenie liczby licencji oznaczałoby odcięcie głównego źródła dochodu rządu. I jak dotąd żadna śmierć nie była wystarczająca, by zmienić te rachunki. Paradoksalnie, im więcej ofiar, tym więcej sławy, więcej nagłówków, więcej turystów gotowych zaryzykować wszystko dla selfie na szczycie świata. Russell Bryce nie ukrywa frustracji. Dla niego firmy powinny chronić życie, nie sprzedawać iluzji. To, że zapłaciłeś, to nie oznacza, że dotrzesz na górę. To złudzenie zabija. Ale dopóki rząd Nepalu nie wprowadzi ograniczeń, dopóki nie zażąda prawdziwego przygotowania, taka będzie rzeczywistość. Ludzie nieprzygotowani, ignorujący rady, zamykający uszy na rozsądek, wspinający się tak wysoko, jak ciało pozwoli, albo tak wysoko, jak śmierć zdąży ich dosięgnąć. To jest nowa normalność na Evereście. A Shriya była tylko jedną z wielu. Ale może, jeśli jej historia zostanie usłyszana, niektórym przyszłym śmierciom uda się zapobiec, albo przynajmniej je zrozumieć. Dziękuję bardzo, że dotarłeś aż tutaj.